W trzysta pięćdziesiątym pierwszym odcinku serialu Przysięga Cavidan będzie musiała się gęsto tłumaczyć.
Na jaw wyjdzie bowiem, że kłamała w sprawie swojego wyjazdu. Czy Emir pozna prawdę, co będzie z Reyhan, która nadal nie wie, co powinna zrobić? Zobacz streszczenie tego odcinka.
Już wkrótce w serialu Przysięga podstępny plan Nigar, Yagmur Akdag, w końcu się powiedzie.
W poniedziałkowym odcinku o numerze trzysta pięćdziesiątego pierwszego w rezydencji rodziny Tarhun zjawi się żebraczka w ubraniu Cavidan, Gül Arcan.
Emir (Gökberk Demirci) od razu rozpozna garderobę swojej matki, a Cavidan będzie musiała się przed nim gęsto tłumaczyć.
Zdenerwowana pani Tarhun szybko wkroczy do akcji, nakrzyczy na syna i jak to zwykle ma w zwyczaju odwróci kota ogonem.
Tymczasem Hizir z ukrycia robi zdjęcia Kemalowi (Can Verel) i Pelin. Şehriye (Derya Kurtuluş) boi się, że jego pomysł skończy się katastrofą.
Reyhan, na zaproszenie jej męża, odwiedzają koleżanki z uczelni. Ich spotkanie przerywa jednak telefon od lekarki, która dopytuje Reyhan (Özge Yagiz) o to, jak się czuje i namawia na zabieg.
Wieczorem zatroskany Emir zabierze żonę na kolację do restauracji. Czy ta w końcu wyzna mu prawdę?
Przysięga odcinek trzysta pięćdziesiąty pierwszy w poniedziałek, piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden, sprawdź program T V.